Nazwisko?
Aleksandra Heimowska-Zadrożna. Jestem instruktorką hafciarską od dwa tysiące szesnastego roku, kiedy zdobyłam uprawnienia do tego. I od dwa tysiące dwudziestego roku jestem przewodniczącą Klubu Siedmiu Kolorów i Złotnicy Kaszubskiej. W zeszłym roku wyszło mi z wyliczeń, że sto pięćdziesiąt trzy dni w roku gdzieś byłyśmy, gdzieś się prezentowałyśmy. sto pięćdziesiąt trzy dni w roku, słuchajcie. Jesteśmy w przedszkolach, na pogadankach, na jakichś warsztacikach. Jesteśmy w szkołach. Jesteśmy zapraszane na, do różnego rodzaju prezentacji w muzeach. W niektórych przypadkach bursztyny były używane jako ozdoba haftu. Są zasady, są reguły.
I nie przyjęli, bo bursztyn.
Nie.
No, a co?
Tak się to spodobało, że wymyślili, że mama w tym roku dostała nagrodę specjalną.
Tak? A, poza jakby tymi tam kategoriami, gdzie bursztyn się nie mieścił, to dos- ten.
Poza jakby kategoriami, tak. Tak. I w tej chwili ten bursztyn już powszechnie zaczął być używany przez inne hafciarki. Tutaj jest z kolei biały bursztyn. A skąd miałyśmy te bursztyny wszystkie? Bo mój brat pracował w bursztynie.
O matko, no właśnie. Mm.
Brat y, był jubilerem. Haft czepcowy jest haftem płaskim, czyli nie ma żadnego podwleczenia.
Czyli taki jak kaszubski.
Taki jak kaszubski.
To jest czepcowy.
To jest czepcowy i może być robiony muliną żółtą albo muliną białą.
Tylko że kolorem innym się, tak? Biały. Mhm.
Natomiast haft złotnicowy, czyli złotnica, to jest to, co robimy na dwie igły, na czepcach, na, na marynarkach, na czymkolwiek.
Złotnica to jest to. Na czepcach. Mhm.
Co robimy dwiema igłami i nakładamy na wypukły podkład z filcu, albo z tekturki, albo z bawełnianej nici.
Mhm.
I to jest złotnica. Robiły to panie z klubów hafciarskich w Tuchowie.
One się nauczyły od pań etnograf z Torunia, ale za żadne skarby nie chciały sprzedać tego, jak to robić.
Mhm. Złotonitka.
Nie chciały. A że mój tata urodził się w Tucholi.
Mhm.
Moi dziadkowie i pradziadkowie też w Tucholi, więc mój tata wpłynął na swoje koleżanki szkolne, które właśnie to robiły. No i takie troszkę przymusił, dlaczego wy nie chcecie tutaj mojej żony nauczyć? <laughs> I się zgodziły.
Mhm.
I stąd moja mama tą wiedzę przekazała do ośrodka gdańskiego i to się tak pięknie przyjęło, że w tej chwili to gra i buczy. Spotykamy się raz w tygodniu, w miesiącu, w czwartek, pierwszy czwartek po dwudziestym.
Raz w miesiącu, pierwszy czwartek.
Tu. Pierwszy czwartek po dwudziestym, czyli spotkania czwartkowe.